Hej, witajcie, z tej strony Noxy i będziemy dzisiaj grali Kledem na topie. Jeżeli chodzi o ten build na Kleda, to chcę spróbować sto procent kryta. <clears throat> Ciężko może być zbudować nam wszystko w jednej gierce, ale na razie nie chcę zapeszać. Więc celem tego buildu jest to, żeby one-shotować ludzi w trakcie jednego W, w trakcie tego, jak masz zwiększony attack speed. Ale pomimo tego maksujemy Q, bo zanim będziemy mieli te kryty, to trochę czasu minie, więc nie opłaca się od razu jakoś masę punktów ładować w to W. Eee, czy czegoś wam nie powiedziałem? Chyba wszystko powiedziałem. Ignite'a nie wziąłem. Och well. Grałem w ten sposób kilka gierek na streamie, to chyba na grach z widzami akurat było. Grało się całkiem zabawnie, muszę przyznać. Jest to build, który jest, no jest inny, nie jest to najlepszy build, jak zresztą wiele buildów, które wam pokazuję na kanale, ale wydaje mi się całkiem przyjemny do gry. Okej. Sylas zaczyna od tego, w sumie nikt mu nie zwardował żadnego piksela. Hmm. Nie mogę mu dłużej pulować. Nie wiem, dlaczego miałby zaczynać od blue. To jest dosyć słabe. Okej, ja nie straciłem żadnego miniona. Ta walka była słaba. Ej, ej, ej. Conqueror załączył się dwa razy? Okej, ta walka już jest trochę lepsza. Poza tym, że spaliłem Ignite'a głupio. A on ma T P K. Także nie wyszedłem tutaj na plus. Muszę jak najszybciej szukać z nim walki, wiecie? Jeżeli on się będzie teleportował, to prawdopodobnie tutaj, to powinienem od razu w niego wbijać. Właśnie tak. Okej, nice. A dlaczego szukam od razu walki? Dlatego, że jestem w dosyć niebezpiecznym miejscu, jeżeli nie jestem na Skarlu. Bo jest mnie łatwo zabić, nie? You know, ziomeczki, o co chodzi. Chyba potrzebuję już warda. To jest czas, w którym już mniej więcej... No, to jest czas, w którym się będzie interesował gankowaniem mnie Amumu. Z czego on się tak wyleczył? On przed chwilą nie miał zdrowia.
Dobrze, oranko. Tylko że <laughs> miniony mnie zbiją. Dobra. Traci czas, Amumu. Ja mam znowu swoją pasywę. A fala jest dla Wukonga w niewygodnym miejscu. O, W mi się skończyło. Nie zgarnąłem tego last hita. Okej, okay, będę go co jakiś czas obijał chyba z Q po prostu. Nice. Okej. Czy chcemy maksować W, jeżeli wygrywam linię? No chyba... Chyba niezależnie od wszystkiego e, chcę dać kilka punktów, przynajmniej, przynajmniej trzy punkty w Q najpierw. I wtedy mogę się zastanowić nad tym, czy później nie jest dobrze maksować W. Okej, a czekamy na Wukonga. Ja nie mam T P K. Ale to nic. On nie powinien mieć żadnych przedmiotów przez to, że go tak zonowaliśmy na początku. Co się dzieje? Ej, widzieliście? Jakoś tak zaczął wariować mój ping. A, dobra, wracając, zanim się wrócę, chciałbym nawiązać trade'a z Wukongiem. Może uda się go wciągnąć potem miniony. Ale widzę, że tak nie bardzo. Czy ta fala będzie naprawdę wbiegała pod wieżę? Tak. Okej. W takim razie przepychamy tą falę. Amumu jest na bocie, także nie muszę się bać tego, że ktoś tutaj przyjdzie mi teraz. Zastanawiam się... Ja i tak chcę się zaraz wracać, nie? Wow! Ej, ja się nie spodziewałem, że ja go zabiję, ale w pewnym momencie coś mi powiedziało, dawaj, wbijaj. Zobaczymy, zobaczymy, co się stanie. A co, co, co ci szkodzi? I naprawdę go zatukłem. Dlaczego jest taka muzyka? Czekajcie. Nie wiem, czy słyszycie ją. Ona cichutko leci w tle. Za każdy hit w wieżę dostaję sporo. Wiecie co? Chcę zbić turret plate'y. Jestem w miarę bezpieczny. Nawet jeżeli Wukong tutaj wbije we mnie.
To ja szybko wbiję sobie jednym hitem w zasadzie Skarla od razu. Wiecie co? Bo to jest moment, w którym znowu szukam z nim wymiany. Tylko ja mam dużo zdrow- dużo złota. I wypadałoby się w końcu wrócić. Ale zamiast tego... O. <clears throat> Ale on jest biedny, nie? Naprawdę. A ja jeszcze się nie wróciłem ani razu po przedmiot. Wow. <laughs> Ej, on naprawdę cały czas ginie. Ja się po prostu wbijam i się nie wracam. O co chodzi? Bo to nie wygląda tak, jakby on mógł coś już zrobić. Po tym pierwszym... Okej, tam pierwszy, pierwszy raz jak się przewrócił, to był jego błąd, nie? Ale teraz jestem też prawie pewien, że nawet nie miał W. Dopiero pod koniec mu się scooldown'iło. W sumie chcemy zgarnąć kolejnego plate'a. A Momo jest na bocie, także farma, farma, farma. O nie! O nie, hitnąłem nie tego! O mój Boże! Ja, jakbym się tutaj nie pogubił, jakbym nie był drewnem, to bym go zabił. Hitnąłem raz klona. W sumie zdziwiło mnie to, że we mnie wbił. No ale... Trudno. Okej, a zwykle chciałbym budować na początku Tiamat, ale biorąc pod uwagę, jak wygląda ta linia, myślę, że możemy sobie pozwolić na pójście od razu full crit. Infinity, te sprawy. Zastanawiam się, co kolejne będzie. Chyba Static, nie? Po Infinity. Czy Essence Reaver? Essence Reaver może być spoko, bo daje mi cooldown reduction i jest mi łatwiej się kleić trochę do celu. Jak mam częściej E i Q. Widzę, że cały mój teamek wygrywa. Niedobrze. Liczyłem na to, że będę mógł pokazać taką gierkę bardziej wyrównaną, taką, gdzie ja jestem tym czynnikiem <laughs> kierującym. Teraz musimy postawić trochę wizji. Fizz jest na midzie missing, tak? O, jest już.
Let's go! <laughs> Nice. Dobrze zareagował Sylas. Piękny counter gank. Nie zdążyłem skastować erki, wiecie? Zanim mnie zrzucili ze Skarla. Dobra. Ja chcę zgarnąć jak najszybciej wieżę. Sylas mógłby zgarnąć tego Heralda. Wiecie, co zrobimy? Mam dużą przewagę. Wybiegnę naprzeciw Wukongowi. On teraz nie może podchodzić pod farmę. Amumu widzimy, Fizz nie żyje. Nikt nie może tutaj zejść. To jest dla takiego... Dla kogoś, kto jest behind, jak ten Wukong, to jest bardzo irytujące. On nic nie może na to poradzić. Popatrzcie, jak dużo expa go omija.
Will you stop bitching for one minute?
Dobrze zrobił nawet, że się nie bił ze mną. I ja teraz zgarniam wieżę. I recall. Chwila. Ile kosztuje static? Static kosztuje dwa tysiące sześćset, więc nie będzie mnie stać, nawet jak zostanę dłużej. Okej, to kupię tak. I zastanawiam się teraz bardziej nad tym Essence Reaverem, czy jest sens go na drugi przedmiot składać, ale chyba nie będę w ten sposób się budował.
Just 'cause they're our team don't mean we can trust
E, Mobility to trochę... są trochę trollowe, ale mam tak dużą przewagę, że ważne jest to, żeby przenosić ją na, ile, na inne linie.
Your team has destroyed a turret.
Widzę tutaj w czacie jakieś historie nieudanej miłości.
them. Ain't nothing like having the wind on your back and blood on your face.
Patrzcie, jak szybko zasuwa ten Kled. Widzicie, po co są mobility? Ani razu kryt, dobrze. O, jest pierwszy kryt. Okej, let's go. O, ta erka trochę zła chyba. Chociaż nie, siadła. W przeciwieństwie do Q, które misnąłem. No i Zedzik sprząta.
O, chodź. <laughs> O nie. Dobra, i przeżyję, tak.
You are so cute.
Chciałbym nabić sobie Skarla.
This is just a victory waiting to happen.
Najłatwiej chyba będzie na wieży. I od razu plate dodatkowe. Nie ma erki. Eee, Kajsa. I będę miał kasę na statika. O, naprawdę to jej nie podciągnęło. Okej. Niby ważne, że zabiłem Wukonga. Dlaczego to Q nie przyciągnęło Kajsy? Mielibyśmy fraga. Ja specjalnie... O, dobrze, było blisko. Prawie wylałem sobie na całe biurko wodę. A... Czekajcie, czekajcie. Co, co, coś miałem powiedzieć. I zapomniałem przez to. A, że specjalnie zignitowałem Kajsę, bo myślałem, że Q przyciągnie. I będą z tego dwa fragi. No ale trudno. Overheal się nie sprawdza. Grałem Overheala też na Xinie.
They so clever.
To działał na nim dużo lepiej, dlatego że Xin miał heala, nie? A tutaj mam tylko lifesteala i ciężko jest mi nabić overheala z tego. Mhm.
Noxus ends where I say it.
No dobra. No to tak. Czy chcemy dodatkowy punkt w R-kę? Chyba nie jest mi to nawet bardzo potrzebne. Naprawdę zatrzymała mi Q. No dobra, to ja sobie zgarnę reda. Ej, serio, to było takie unlucky. pięćdziesiąt procent kryta na razie. Kto da więcej?
I don't need a team to start a team fight.
Chyba kolejny przedmiot, który chcę zrobić, to już Essence Reaver. Nawet Essence Reaver i drugie Infinity, żeby mieć sto procent.
Nie mogę przez chwilę nabijać Skarla. dwadzieścia sekund. Okej, ja się wracam. Ciekawe, czy przez tą ścianę da się przeskoczyć. Tak, da się. Okej, zostawiam moich ziomeczków. Bo w sumie trzeba kupić więcej krytów. I tak, yy, Essence Reaver. O, akurat mam tyle złota, ile jest potrzebne. Ile kryta? siedemdziesiąt procent. Czyli teoretycznie na średnio trzy z czterech ataków z W powinny krytować. I zaraz to sprawdzimy, czy tak jest. Pogromcy mitów. Czy siedemdziesiąt procent kryta to będą trzy ataki z czterech. No trochę mniej, bo to jest na średnio dwa przecinek coś tam. Widzę oranko. Może oni tu podejdą? No już tam nie zdążę nikomu pomóc. Chyba najlepsze, co mogę zrobić, to tutaj zaczekać. Mm, Okej. Okay. Bez skoku. Fizz. O, wybaczycie mi to, co się stało tutaj? Lecę, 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 lecę. Nice! <laughs> Dwa fragi. Okej, udało się. No i chyba będę zamykał tą grę, bo nie ma sensu się znęcać nad przeciwnikami. Witajcie na moim zapasowym nagraniu, takim, które wrzucę, jak nie będę miał akurat innego filmu, bo jest krótkie. Okej. Kogo honorujemy, co? Shonorujmy Zeda. Dziewczyna go rzuciła, ale w sumie nie jest smutny, więc nie wiem. Fajny damage. Mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, subskrypcja. Możecie wpaść na streamie na Facebooku, link jest w opisie. A ode mnie to tyle. Trzymajcie się ciepło. Peace.